Witam. Dzisiaj chciałbym zaprezentować, jak podzielić film na dwie części lub na większą liczbę części, w zależności od tego, jak będziemy chcieli. Także jestem na swoim kanale. Generalnie pokażę, do czego mnie <laughs> właściwie wcześniej nie musiałem tak dzielić, ani nie kombinowałem nic, natomiast pewna sytuacja mnie do tego zmusiła. Mianowicie nagrywałem sobie jeden z filmików, prawda? No i właśnie pokazało się, że film został usunięty, ponieważ jest zbyt długi. Przepraszamy za usterki. W menedżerze filmów tutaj będziemy widzieli. No właśnie. No jedną z części w, w grze Tyrn sobie nagrywałem, dziesiąta część. Trochę się zasiedziałem, delikatnie mówiąc, a właściwie zasiedziałem się prawie czternaście godzin. <laughs> No i nagrałem taki filmik. No i niestety pojawił mi się komunikat, że film przekracza siedemset dwadzieścia minut, czyli dwanaście godzin. A co za tym idzie, jest za długi. Niestety komunikat pojawił się po dobrych ośmiu do dziesięciu godzinach uploadowania i jeszcze przetwarzania. Zupełnie jakby nie mogło to zostać oszacowane wcześniej. No ale niestety tak wyszło. Wkurzyłem się nieźle. No ale pomyślałem sobie, no dobra, skoro jest za długi, ale już skoro nagrywałem ten film i, i po, postanowiłem sobie też w tej gierce nagrać, nagrać materiał w stu procentach danej postaci, jaką ekspię, bez żadnych cięć ani przyspieszeń i takich pierdół, to po prostu pomyślałem sobie, że wygoogluję, wpiszę sobie, zobaczę, jakie są tam programiki, które umożliwiają podział filmów. No właśnie, no i znalazłem taki jeden. To nie tutaj, no w każdym razie znalazłem taki jeden. I tym programem jest All Video Splitter. No i właściwie jeszcze nie próbowałem za jego pomocą nic, nic podzielić, ale tylko sprawdziłem, jak tutaj się dodaje plik i jak to wygląda, ale myślę, że bez problemu pójdzie. A jeżeli nie pójdzie, to najwyżej nagram nowy filmik. Zobaczymy, jak to będzie. Także klikamy Add File. To jest właśnie nasz plik. Otwórz. No właśnie, plik tutaj się nam dodał. No i tutaj mamy po angielsku split into, czyli można podzielić na tyle części, ile się chce. Prawdopodobnie tutaj równomiernie będzie dzieliło wtedy. Jak dam tutaj na trzy, to pewnie tutaj podzieli równomiernie na trzy. Dokładnie. czterdzieści dziewięć tysięcy tutaj jednostek, jakby to powiedzieć, czterdzieści dziewięć tysięcy sekund. No tak to podzielone, czyli porówno.
Prawdopodobnie jeszcze można tutaj coś kombinować, a jak na cztery części to mamy to, pewnie będzie, no właśnie, dwanaście tysięcy sekund ponad. W każdym razie ja tutaj będę chciał na dwie części podzielić, ponieważ film ma prawie czternaście godzin, a maksimum to jest dwanaście godzin, jakie można na YouTubie wgrywać. Także bez problemu, bez problemu sobie będzie można wrzucić, jak będą na dwie części. Ewentualnie, ale nie, myślę, że na dwie części nie będziemy kombinować, nie chce mi się nawet za bardzo. Tutaj można jeszcze ustalić, gdzie się zaczyna, w jakim momencie podział, a w którym kończy i takie tam. Pewnie tutaj się coś zmieni. No właśnie, automatycznie to wszystko się zmienia. No i fajnie. Chociaż teoretycznie mógłbym nawet... Nie wiem, czy tu da się zatrzymać to miganie. Nie lubię, jak mi tak miga. Mniejsza o to. W każdym razie jestem ciekaw, czy da się to jakoś puścić. Na przykład jak tutaj tego, dam play segment. A. No, mniejsza o to. W każdym razie na dwie części tutaj możemy podzielić. Automatycznie się podzieliło na pół. Mi to wystarczy w tej chwili. Jak ktoś chce, może pokombinować. Takich programów też pewnie jest wiele. Ja po prostu wziąłem pierwszy lepszy, jaki wygooglowałem. I właściwie tutaj po kliknięciu na OK teoretycznie powinno się zrobić. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. No i tu nie wiem, czy mam coś zrobić, czy to jest właściwie teraz w trakcie. Aha, tutaj się dzieli. Tutaj chyba jest pokazane właśnie, że w połowie. Ten suwak pewnie da się przesunąć, ale ja nie będę już tego robił. Tu jest chyba stan początkowy. Wiadomo, można rejestrować pełną wersję, więcej jest opcji na pewno. No jeszcze wejdę na opcję, czemu nie? Można tutaj zmieniać wielkość, kolor, zmieniać na format A V I, zmiana kodeków, video frame rate, czyli ilość klatek na sekundę. Że właściwie ja to nagrywałem chyba w trzydziestu, z tego co pamiętam, ale mniejsza o to. Chyba w trzydziestu.
Yy, obraz. No właśnie, w trzydziestu nagrywam, ale mniejsza o to. Dobra. Yy, czyli... Yy, a tu jest dwadzieścia pięć, no. Dobra, wezmę na trzydzieści, bo chcę mieć tyle, taką samą jakość, jak w jakiej nagrywałem. A nie, żeby mi się tam coś robiło. Hmm. No jestem ciekaw, czy to mi się jakoś skompresuje przez przypadek. Mimo wszystko wolałbym y, oryginalnie. User defined. Aha. Czyli po prostu zdefiniowane tak jak, y, tak jak to się samemu nagrało. No to zobaczymy, jak my tutaj mieliśmy. Ustawienia własne. Dobra. To ja sobie to skopiuję. W sumie nie muszę kopiować, po prostu przepiszę. tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem. Tylko, no tak. Sprawdzę, czy jest identycznie. Dobra. To to są jakieś tam kompresory, to nie będziemy tego używać. Konwersji na inne formaty też nie będzie. Aha. Bo tu jest konwersja na A V I. No nie, ja nie chcę konwersji robić. Ja po prostu... No nie, tu mam konwersję na M P cztery, więc to nie będzie chyba... Bo to jest w tym samym formacie, co ja tam zapisałem. No ale w razie czego jakby tutaj mi... Dobra, to tu mam zaznaczone na M P cztery, więc to nie będzie w ogóle prawdopodobnie miało znaczenia. Ok. Dobra, czyli split, czyli dzielimy na pół. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ha, ha, ha. Please remember, bla, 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 bla. A ja mam zamiar later. <laughs> Later, ja później zarejestruję, a tak naprawdę was odinstaluję. No i elegancko. Mhm. Czy to właściwie troszkę potrwa chyba. Tylko ciekawe, ile czasu.
Mhm. Troszeczkę potrwa. No druga kropeczka, jak mi się pokaże, to już będę wiedział mniej więcej. Ale właściwie tutaj żadna filozofia nie będzie. Bo już kliknęliśmy co trzeba. Prawdopodobnie tutaj się nam ładnie podzieli na dwie części i będzie ok. No, mam nadzieję, że nie będzie ta konwersja trwała w czasie rzeczywistym. Nie, to jest trochę przyspieszone. To jest przyspieszone, natomiast niewiele przyspieszone, może trzy razy. To i tak z tych trzynastu godzin by mi się zrobiło, zrobiłyby mi się cztery godziny około. To nie może normalnie podzielić? La la la. No właściwie, skoro już zacząłem, to tak mogę sobie zostawić, bo to właściwie w żaden sposób nie obciąża internetu czy coś, więc może sobie z boku pracować. Nie ma problemu. Zobaczę, jeżeli będzie, jeżeli to zadziała, to zostawię już ten materiał, natomiast wadą na pewno jest tego, wadą tego jest to, że trwa to jednak dość długo. Natomiast jeżeli będzie działało, to zostawię ten filmik. No bo wiadomo, jeżeli coś działa, no to <laughs> nie ma sensu tego usuwać. Natomiast jeśli nie będzie działało, no to nawet nie usłyszycie tego, ponieważ, ponieważ nie opublikuję tego filmu. No. Także to chyba tyle. No a tutaj sobie z tego kanału już to wywalę. No bo oczywiście usuwamy. Tak, no bo co miałem z tym zrobić? A tutaj poczekamy, aż mi się <laughs> dru- druga kropeczka na pasku pojawi.
Dobra, nie będziemy czekać. W każdym razie wiadomo, o co chodzi. Natomiast jeżeli, jeżeli znacie jakieś programy, które potrafią szybciej takie pliki podzielić, no to bardzo chętnie możecie w komentarzach napisać, czy coś zaproponować. W każdym razie trzeba też wziąć pod uwagę, że ten materiał ma prawie cztery gigabajty rozmiaru, który dzielę. Dlatego, dlatego może właśnie dlatego wymaga to więcej czasu. Teoretycznie zrozumiałe, aczkolwiek wydaje mi się, że to powinien istnieć program, który bez problemu od razu w połowie przedzieli taki materiał i, i już. No ale spoko. Jeżeli zadziała, opublikuję. Jakby co, zapraszam do kolejnych filmików. Pozdrawiam, cześć. A, to jeszcze mi się nagrywało. <laughs> No dobra. No to teraz koniec. Ale ja dzisiaj zamulam. Nie tym klawiszem kończyłem. Teraz będzie koniec. <laughs>